Bo właśnie można trafić takie rzeczy. Jak ten fenol ładny. No i witam ponownie na kolejnym filmie. Słuchajcie, dzisiaj w takim gąszczu, ja już tu kiedyś też bywałem, otoczony polami, wszystko rośnie. Mamy wiosnę, a w tym gąszczu powiem wam, no warto było przyjść, bo trochę to wszystko zanim wyrośnie, to można się pokręcić, bo tu normalnie latem to się nie wejdzie po prostu. Ja wiem, bo tu bywałem, tak jak mówiłem. Jest taki gąszcz, no i teraz jest okazja, ale bywałem, nie bywałem, zobaczcie. Dziurę kopię tu, szukam, nie ma, nie ma, sygnał jest idealny, a tu patrzcie. Jest pierwsza monetka dzisiaj. Pier- piękne słońce, co to za monetka? Jakiś fenol, jak zwykle. Ale tak jak widzicie na tych moich zdjęciach wszystkich, te fenole już są tragiczne. Fenol zarośnięty, tu widzę tego orła. No chyba fenol albo pięć, piątka fenolowa. Nie wiem. Muszę sobie pomóc. Wiecie czym? A, to już widzę, nawet nie ma co trzeć, bo to nawet ta warstwa schodzi, widzicie, ta zalesiona taka, jak ja to mówię na nią. No, jak się myje, to w ogóle to odpada. Ale było nie było, jest pierwsza moneta, nie? Patrzcie, jak to wygląda. Normalnie krzaczory, a drzewa to są na odległości dosłownie tam po pół metra. I dobra, lecę dalej. Patrzcie, kolejny dołek, sygnał mój nie kopie, bo żelazo. Jakaś taka mała Mała podkowa. Faktycznie żelazo, nie? Powiem wam, wista w tym temacie to nie ma... Nie ma wała. Normalnie zawsze rozpoznam. Grube żelazo albo mały kolor. Yy, no tylko żelazo się przełamuje zawsze, nie? Yy, w simplexie takie grube żelazo. Niestety, ale daje fajny kolor. Tylko no też idzie to wyczuć. Powiem wam szczerze. Chociaż... O! Niech to tak zostanie. Ja już na początku wyprawy nie mam w czym tego nosić. W kieszeni nie da rady. Widziałem, że chętni byli na podkowy. No nie mam nawet jak wam tego wysłać, bo to ciężkie, kurczę. O, jest i kurczę. Żebym w koszta nie popadł, nie? Dobra. Kolejny okrągły przedmiot widzę. Wy w cieniu widzicie, ja tu widzę, że to jest fenol. Fenol to... Ale kurczę, zobaczcie, on jakiś o... Łamany. Fenol z cesarstwa. Ładny dźwięk, piękny sygnał dawał. No ale co z tego? Szkoda fenola tylko. Eee. Dobra. Lecimy w krzaki. No tu miałem taki dźwięk. Koło tego fenola tam niedaleko. Ale widzicie, ten dźwięk się rozciąga. Więc albo to będzie jakiś drut, albo jakiś mały kawałek żelaza większy pod ziemią głębiej. Zobaczymy. To się jest głębiej. Może i moneta jakaś. Bateria słaba. O! No jest głęboko dosyć. A, chyba jakieś żelastwo będzie.
Oho, głęboko było. Powiem wam. Kawał żelastwa. Ale to chyba kolor jakiś jest. Powiem wam. Nie wiem, kurde. Co to? Czy to zawias był, czy co? O. A to powiem wam, chyba kawał mosiądzu będzie. Co to mogło być? Dobra. Mamy chyba kawałek mosiądzu taki. Gites majonez. Jak to mówią, nie? Dobra, mordy moje nie widzicie, to na razie. Dobra, kto z was umie tak? A, no jeszcze jakieś zaklęcie, zanim dokonam tego czaru niecnego. Słychać wiosnę? Patrzcie, z tej potężnej dziury normalnie wyszedł fenol chyba. Dźwięk taki był w ogóle nie do kopania, ale już tu biorę, kurczę, po prostu wszystko takie ciekawsze może, nawet jak się przełamują, bo właśnie można trafić takie rzeczy. Jak ten fenol ładny. Kurde. Jest fenolek, może on w tym błocie taki, widzicie, takie błocko. Dlatego tak się lepiej trochę zachował nawet chyba, powiem wam. O. Ciekawe, jak to będzie wyglądało na zdjęciu. Tu pewnie widać już, nie? Dobra, mamy kolejną monetę. Nawet się nie spodziewałem, że dzisiaj będę miał trzy monety. Już nie jestem na tym swoim polu. Na swoim, na wujka polu tam, gdzie tyle wychodziło. A tu nie mam co liczyć na tyle nawet. Ale trzecia moneta jest. Także ruszam dalej. Mam sygnał jak dzwon. Zaraz wam pokażę. Dosyć krótkawo. Właściwie nie powinien się tu zdarzyć mocny taki sygnał. Chyba że to polmos jest.
A kurde. Jedną ręką to nie robota. Chociaż są takie przypadki, że jedna ręka się tylko przyda. Coś tutaj jest. Ale nie wiem, czy to tutaj gdzieś jest to. No chyba, że to koks jest. Pinpointer nie działa. Czy może... O! Dobra. Fajnie jakby jakiś janczar był. Kurde, no naprawdę jedną ręką to nie jest. Nie jest robota. Co jest? O! Może głębiej faktycznie będzie. O! Dobra. Jest wykopane. Teraz zobaczmy, co za prezent. Ja już widzę, że to śmieć. Wy też pewnie. Pewnie to jakaś tubka po maści. O. Obklejona. No dobra, to jest tubka to tubka. Idzie do śmieci. Leci. I lecimy dalej. Dobra, słuchajcie. Jestem tu w tym lasku, gdzie... Na powrocie właściwie jestem w tym lasku już, gdzie zawsze tutaj często chodziłem, kiedyś pokazywałem wam. Taki strumyk tu płynie. Patrzę, gdzie moja podkowa, nie? Co to kiedyś ją... Nawet ktoś o nią pytał, że chętnie by ją wziął. Nie wiem, jakim cudem ona spadła tam z zaczepionego takiego szpica. Ale powiem wam, że chyba to jest znak i ja ją wezmę dzisiaj. Bo do auta już nie mam daleko. A się zwijam z wykopek, także nie będzie problemu nawet tak w ręku ją trzymać, nie? Także słuchajcie, było to co było, trzy jakieś tam monety, w stanie jakiś tam, szkoda gadać. No to także co, no krótko no. Pozdrawiam i rzucam się do następnej części, cześć.